O, ktoś jest w Church in Nowy Sobór.
Jeszcze się przyznaję, ciekawy jestem, jak to wyjdzie dalej.
Znaczy się już obstawia nowy sobór z, ze snajperki.
A, znaczy życie... Tak, i patrzy na church.
Paczka wodorostów w wodzie leży. <laughs>
To czekaj, czekaj, będą dwie. O. A, nie, nie jest za płytko.
Znaczy, to będzie tak, żeby troszkę wystawać, ale nie za dużo.
Powiem ci, no, możemy udawać żaby. Ja na przykład będę skakał.
Rabbit, rabbit.
<laughs> O, ej, ten, czekaj, ten, ten, ten gościu w Nowym Soborze w kościele ma złamaną nogę.
Chodź tu, połóż się.
Mamy nietypową akcję do zrobienia. Z gwarancją tego, że zginiemy. Idziemy?
Okej, wchodzę w to.
<laughs>
Jeden gili, drugi gili, trzeci gili, spoko.
<laughs> Zaraz, zaraz, coś nie tak.
<laughs> A to nie gramy z Borysem?
Jeszcze raz, jeden, drugi.
Tak, tak, Błażej nam tu nagadał, że Borysa nie będzie i prowadzi nas do niego. Borys jest w kościółku.
No tak, jest Kolo, który powiedział, że jest w kościółku. Kurde. To jest, to jest już klasyczne Błażej, my się na to nie damy nabrać.
No.
<laughs>
O, crash site.
Widzę zombiaki ym, nad crash site'em, już za asfaltem. Tam, gdzie jest taka polanka małych, niskich drzewek.
A crash site jest zlutowany, bo są tam same syfy z tego co widzę. I zaczął padać deszcz. Ponieważ ja idę ze snajperką.
Ktoś biegnie wzdłuż drogi, bo w kierunku crash site'u.
Uuu, nice one.
Widzę.
Bandyta.
Dobra.
Uuu, świetnie.
Przyjmujemy pozycję.
A ile jest do tego crash site? A,
Nie wiem.
Mam strzał.
tam są bronie, teraz widzę.
On ma D M R-a. Ja też.
Strzelamy?
Możemy.
A gdzie on jest? Ale nie widzę.
Poczekajcie, poczekajcie chwilę.
Podbieg przebiega obok crash site'a. Jest przy crash site'cie. Stoi.
Teraz. Te.
Widzę.
Strzelać?
Tak.
Dostał.
Zszedł.
Okej.
Zginął?
Nie, nie, nie zginął.
Nie, nie, zginął chyba, bo nie rusza się.
Chyba.
Krwawi.
B dwa K, Crazy został zabity.
Ilu, ilu ich jest?
No, to ten, który prosił o ten. B dwa K Crazy to ten, który prosił o Marfinę. E, ci ludzie, którzy teraz się odzywają na side czacie, oni się chcieli z nim teamować.
Możemy go szybko zlutować, ale to na zasadzie bardzo szybko.
Ma ktoś w ogóle miejsce?
Nie.
Ja mogę wziąć tego D M R-a zamiast M cztery i tyle.
Kałacha, ja mogę zamiast kałacha.
Dobra, bierz.
Swoją drogą tam chyba leży M szesnaście, ale nie jestem, albo M piętnaście, nie wiem. Dobra, ja będę obserwować. Nigdzie nie idę, bo mam do tego jeszcze mały plecak i tak dalej.
Biegnij gorzej.
Kurwa, coś czuję, że zginę, że tam ich gościu paru, paru i teraz się czają.
To cię pomścimy.
Pierdolę takiego. Czemu ja, panie majorze?
Sprawdzam górkę mocno na prawo.
Antybiotyki.
Zombiak podbiega i staje przy drodze na lewo. W sumie. Ale to już w Grishino też się tak zachowywały.
Na lewo.
Więc to jest chyba ich naturalne zachowanie w sumie.
Okej, patrzę i obserwuję z tamtej strony też.
Strzelają!
Kurwa!
Uciekaj.
E, ale ze strony zombiaka, tam na lewo.
Chyba uciekasz w ich kierunku.
Dobra, skąd oni strzelali?
Gdzieś z tego lasku. Jest, widzę, widzę. Gili.
Gdzie jest?
W lesie ucieka, ucieka.
E, widzę kogo, widzę, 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 na, na, na przeciw mnie jest jeden.
Gili?
Nie wiem.
Ma wybiec? Gdzie, on, gdzie oni byli?
E, na tej górce przed nami.
Tak jak od nas biegłeś do crash site'a i byś pobiegł dalej w lewo.
On właśnie mówi...
Mhm.
On właśnie mówi, że ten, jak się nazywa? Się wycofuje na głównym, więc może nas sajdować po prostu.
Też tak myślę.
Pierdolam. Słuchajcie, ale gdzie?
Do nas.
Do nas.
Ale gdzie jesteście, bo już się zgubiłem.
<laughs>
Kurwa.
Nie przebiegaj drogi.
Ale powiem wam, że ja bym przypilnował tych zwłok. Nie ma lepszej akcji niż to.
Ale ja bym zmieniła trochę miejsce.
Tak, tak.
Nie czuję żadnych wyrzutów, że gościowi zrobiliśmy krzywdę, bo był bandytą.
Totalnie żadnych.
Poza tym, kurde, Kolo mówił, że ma złamaną nogę, a tak naprawdę lutował w tym czasie, ee, tam gdzieś biegał. Ja nie czuję... Ja wręcz uważam, że wycięliśmy syfa.
Dokładnie, znaczy ja bym nawet napisał na czacie, że odstrzeliliśmy, ale strzelamy tylko do bandytów, jesteśmy friendly, bla bla bla. Ale to już nie ma sensu teraz.
A jeszcze to do tego drugiego, co jak, do którego strzelałam, to ja nie wiem, czy on był bandytą.
No tamten to był Gili.
A Gili to też najgorsze śmiecie tego Czarnorusi.
Ale nie wiem, czy to był gil.
<laughs> Ale, ale zgadzam się, zgadzam się.
Kurwa, powiedział. Chodzący krzaczku, coś mówiłeś?
Nie ma, nie ma nic gorszego. Tak naprawdę bandytów bardziej toleruję niż, niż gil.
Ja jestem krzaczkiem, ponieważ moje ciuchy Survivora po prostu oddałem do pralni na jakiś czas i tyle, no. Coś musiałem.
I musiałem się ubrać w liście, no jasne.
Tak. Strój Adama i Ewy. Tylko na wypasie. Ale chyba fuksa miałem, że jak lutowałem, to się nie zatrzymałem, tylko krążyłem, co?
No. To był strzał z M czternaście lub D M R-a, więc fuks.
Tak.
Gdybym sobie lutował na stojąco, pewnie bym skończył jak ten bandyta. Czyli oni już wiedzą, że mają do czynienia z profesjonalistami.
No. <laughs> Tak, tak, to ja ci powinienem posłodzić. Tak jak sam sobie posłodziłeś, to tak wiesz, nie będzie tak smakowało.
Nie, tam. <laughs>
<laughs> Co tam właśnie?
Słuchajcie, pijani bracia i siostry, bo może my powinniśmy robić tak, jak na wielu imprezach się robi, na zasadzie kto ginie, pije karniaka. <laughs>
O, nie, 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 nie.
No.
Ja, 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 ja się na to nie piszę.
Byś chodził trzeźwy. <laughs>
Kto, kto zabije, pije, pije w nagrody, a nie karniaka. <laughs>
No w sumie tak, wszystko się liczy, tak. Zabije, kto pije. To, to patrzymy jeszcze na sobór, czy oddalamy się z miejsca niebezpiecznego?
To tak się oddaliła teraz. A bunch of Spartan chasing me, like... Widzieliście to?
Tak.
Co?
Ze trzy, ze, ktoś napisał, że go, że go grupa Spartan go ściga, tak ze trzystu.
Ale,
<laughs>
ale to oznacza, że my go faktycznie ścigamy i nas widział, czy nie?
Nie, widział nas na liście graczy.
Okay.
Jakbyśmy go ścigali, to by nie wiedział, że my to my.
Chyba że to Egan napisał. <laughs>
Egan? Czekaj, kurwa, sprawdzę. Egan, nie, nie, jesteśmy na początku na liście graczy. Spartan jeden, dwa, cztery. Że się nie pytają, a gdzie trzeci.
No, chujowy serwer, jacyś tacy są. Tak.
Jeszcze nie wychowaliśmy sobie.
Niedociekliwi. No.
To była, że ja, ja bym proponował, żebyśmy się na patrol wybrali tam, gdzie dawno nie byliśmy, czyli koło jeziorek, tam w te miejsca, gdzie był obóz, gdzie było trochę akcji, rozbili tam namiot, roz, o, roz, odłożyli ten zbędny sprzęt i poszli dalej gdzieś już na troszkę lżej szukać na grubo.
No dobra, dobra.
Widzę kogoś za drzewkiem.
Dobra, to spójrzmy.
Ja kładę się.
A, okej, tak, tak, to ty, dobra.
Dobra. O, to ty, Paweł?
W drzewkach, tak, to ja, to ja, to ja, tutaj, okej.
Hello.
Hello.
Przynajmniej mam plecaczek kamo.
No nie wiem, czemu Błażej go nie lubi. Mi się też podoba.
Znaczy nie, no jest...
Tornisterek?
Tornisterek jest średni.
Ja mam, ja mam zajebisty plecak kamo teraz.
E, fajny jest. Ja mam lepszy. <laughs>
A, u ciebie w ogóle nie widać.
Ja jestem plecak kamo. Ja zakładam, że ktoś jest w Berezino. Niekoniecznie przy szpitalu, może przy sklepie, może przy namiotach militarnych, ale ktoś jest w Berezino.
Okej, dzisiaj będzie fajna sesja.
Przy pięćdziesięciu paru graczach niemożliwe, żeby ani jednej osoby nie było w jednej z głównych miast. Poza nami.
E, ja zdy zdycham z głodu i pragnienia.
Ola, chodź do mnie, mam, ple- mam jedzenie i picie w plecaku.
A gdzie jesteś?
Nad tobą.
Krzaczku.
Nad tobą.
Paweł, chodź do mnie.
Nie widzę cię.
A, za chwilę.
Krzaczku, nie widzę cię. Gdzie jesteś? O, jest, widzę.
Hello, hello.
Jest, idzie. Boże, to wygląda, jakby tam wierzba szumiała, a nie. <laughs>
Weź sobie mięsko, weź butelkę.
Grilled coś tam.
Koza. Grilled goat. Dobra. Wychowałem ją od małego.
No.
Tak.
A gdzie masz Błażeja?
Nie wiem, zgubiłam go gdzieś, wiesz?
<laughs>
Chyba jest w kamence. <laughs>
<laughs> Dobra, minąłem stand i, i dobiegam do asfaltu.
Dobra, lecimy.
A, no, on już jest przy asfalcie, dobra, lecimy.
O, czekaj, deszcz przestał padać.
U.
Zerknę, czy, czy, czy się widoczność poprawi. Nie, gdzie tam. <laughs>
No jeszcze nie, chwilę, mgła chwilę schodzi. A jaką masz, jakie masz dwie, które, z których nie korzystasz teraz? A, masz dwie D M R-ki.
Mam i M czternaście, M cztery A jeden. Chcesz M cztery? Weź sobie.
Nie, nie chcę M cztery.
No weź. Nie bądź taka, weź sobie brońkę. Jak masz miejsce.
No dobra. Weź, no, stój.
Już
Pierwsza za darmo.
Stój, cholera.
Już.
<laughs>
Kamo na mnie patrzy? Jest na północ.
Gdzie?
Yy, idę do niego, podchodzę. Nie, nie strzelaj, Ola. Okej. I'm friendly.
Bro, what?
Do you need something?
Gdzie?
Widzę go. Nie strzelaj, Ola, proszę.
Nie strzelam. Hello, I'm friendly.
Hello, hello, hello.
Masz kamo? <laughs> Czekaj, trzymam ciuchy.
Nie, nie.
Nie, nie, on widział nas pierwszy i miał takiego guna, że mógł nas rozpruć.
No.
I wygląda gość identycznie jak ja.
Boże, to jest Paweł dwa.
Pytałeś się go, czy coś, coś Pytałeś się, czy coś potrzebuje?
E, tak, ale powiedział, że nie.
Okej.
Wiesz co, on jest jeszcze w wersji szarej, nie jest taki jak ty, małosinka. To nie jest twój skin.
Wow, wow.
Gościu, i też powiem ci, że to jest dla mnie wow, bo e, jak dla mnie, znaczy już byśmy nie żyli, gdyby ten gościu miał jakkolwiek negatywne nastawienie, żeby, wiesz, shoot on sight.
No.
Stał dwadzieścia metrów za nami z machine gunem, e, a my kucaliśmy.
Znaczy wiesz co, on nas, naszej trójki nie widział całej, podejrzewam. Widział może ciebie, może dwie osoby. Trzech nie widział.
Ach. No dzisiaj jestem kochana, nie strzelam do niego.
Hmm.
Dobra, e, odejdźmy stąd gdzieś dalej. Nie wiem, tam może nad tę górkę gdzieś.
Okej. Tak, tak jak zwykle.
Jest gracz, jest gracz w Berezino.
Skąd wiesz?
Widzę biegającego zombiaka.
Dobra. To z...
Ja mam zombiaka na sobie, więc musicie mi wybaczyć.
Tak.
Przy sklepie, przy sklepie jest.
Którym tym drugim?
E, przy drugim sklepie, tak. Nie, jest przy... Bandyta. Przy, przy apartamentach.
Jest, jest drugi gracz. Drugi gracz jest po mojej lewej stronie. Biegnie na północ. Z zombiakami. Na naszej wysokości już na polance tutaj. sto metrów ode mnie.
Kurwa, gdzie? Tam gdzie...
Będę strzelał tylko jak będę zagrożony. Biegnie cały czas na północ. Koło Oli byłem. Nie widzi mnie. Ali spaka ma. I jakiś karabin. Jest przy drutach wysokiego napięcia.
Spadamy stąd?
Ja, ja wybiegam na polankę. Uważajcie teraz. Jeżeli będą strzały.
Są strzały jakieś.
Są. Ale nie.
Ale to do ciebie?
W Berezino.
Widzę bandytę. Dwóch.
Gdzie jest?
Strzelać?
Gdzie są?
E, Jeśli masz strzał, to tak. Fal, fala słyszę. Oni między sobą się chyba strzelają. Słyszałem dwa rodzaje amunicji. Kałacha i fala.
Ja trafiłem bandytę.
Dobra.
Ale uciekł.
Gdzie on w ogóle jest? A to jest obok gdzieś namiotów, czy gdzie?
Biegnie bandyta. Yy, tu jak patrzę, widzisz, Ola? Tam jest ten bunkier.
Dobra, widzę...
Tam gdzie przy tym bunkrze.
Wi... Dobra.
Przed tym. Biegnie do drogi. Strzelać?
Tak, jak masz strzał, to strzelaj.
Krwawi. Biegnie drugi.
Kurwa, ja nawet nie wiem, do kogo to strzelasz, ale to taki mały szczegół.
Okej, Błażej, jak mam pozycję, jest okej.
Straciłem jednego z oczu. Są za bunkrem.
Pamiętajcie, że jest jeszcze, jeszcze jest gościu z kałachem koło mnie. A ja, ja jestem koło was, więc zmieniajcie też pozycję, albo się jakoś trochę rozdzielcie.
Zmieniam na D M R-a broń. Zdjęty.
Dobra.
Gdzie, gdzie on był?
Yy, przy tym bunkrze, Ola. Przy tym małym bunkierku. Na wylocie z Berezino.
Takie, takie małe coś?
Tak. A drugi poleciał w lewo, na północ.
Z siatką?
Tak, to z siatką, dokładnie.
Widzę tego, który biegnie chyba. Tak, jest gościu przy krzaczku.
To nie ja, prawda?
Przy drodze. Yy, jesteś?
Bandyta musi być.
Dobra.
Nie, nie, ja nie jestem przy drodze.
Tego mam, mam go namierzonego na widoku.
Jak to bandyta, to dawaj. Gdzie on jest?
Mm, w krzaczku siedzi. Poczekam.
Strzelają do mnie. Strzelają do mnie.
Czekaj, to chyba byłeś ty. Tak, to jesteś ty.
To on już mnie namierzył.
Kurwa. Nie, to Paweł do ciebie strzelał.
Nie, nie, ja nie, nie strzelałem. Widzę, widzę bandytę.
Gdzie jest?
Dawaj go.
Auć, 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 auć.
Kto strzela?
Dostał, zdjęty.
Super.
Nie wiem.
Dobra, wycofajmy się, zobaczmy, czy będzie bezpiecznie i wrócimy.
Bieg za tobą, skurwiel. Dobra.
Jest gracz, jest gracz.
Gdzie?
Yy, ten, nie Hero, tylko Kamo wleciał do portu w wieku.
Dobra.
Daleko bardzo.
Spierniczam.
Bezpiecznie. Ktoś biega tu obok mnie?
Do portu to gdzie? To ja tu jestem.
Tam, Ola, tam gdzie patrzę właśnie daleko, no.
Patrzę.
Dobra, to wycofujemy się, czy sprawdzać tego bandytę, którego biłem?
Yy, a tu ubiłeś jeszcze jednego?
Moim zdaniem tak, idę sprawdzić.
Rower jest ukryty w krzaczkach.
Grubo.
No to kto chce?
Rower. Rower.
Dobra.
Dobra, biegniemy w kierunku Olszy.
Bieg. Tak.
Nad Olszą rozstawiamy namiot i trochę lżej się tu wrócimy.